Bitcoin i Ethereum realizują scenariusz wzrostowy. Teraz zobaczyliśmy spadki, czego możemy się spodziewać w najbliższych godzinach, w najbliższych dniach, czyli analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co poniedziałek spotykamy się po to, aby zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Pamiętajcie, aby pod filmem w komentarzu dać znać informację, jakiego altcoina chcielibyście analizę zobaczyć w piątek, ponieważ w piątki analizuję wybrane przez Was altcoiny, te, które mają największe zainteresowanie z Waszej strony. A jak mogliście zobaczyć, w perspektywie ostatnich dwóch miesięcy bardzo, bardzo te analizy się sprawdzały i naprawdę mogły dać zarobić ogromne pieniądze. Lecimy z tematem, zaczynamy od analizy Bitcoina, zaczniemy od tego, o czym rozmawialiśmy w poprzednim filmie. Mówiłem Wam właśnie, byliśmy na poziomie tutaj pięćdziesięciu ośmiu tysięcy, tak widzieliśmy się w piątek, jeżeli chodzi o analizę. Wczoraj widzieliśmy się w podsumowaniu tygodnia sygnałów i możliwości, jakie daje forum edukacyjne mister Porada. Do tego jeszcze wrócimy. W piątek mieliśmy dwunasty i zobaczmy dwunastego, tak wyznaczyłem te poziomy na kontynuację ruchu właśnie wzrostowego. Tutaj wcześniej jeszcze był ten zakres mniejszej korekty. Mówiłem, że jak to wybije, to zobaczymy właśnie odbicie i kontynuację ruchu wzrostowego właśnie z tych poziomów, co miało miejsce. Tutaj właśnie stąd wraz z moimi partnerami edukacyjnymi graliśmy właśnie tą pozycję na wzrosty, która zaliczyła nam dwa take profity. Zabrakło odrobinę do take profitu trzeciego, czyli tych sześćdziesięciu dwóch tysięcy sześciuset czterdziestu dolarów. Natomiast mówiłem Wam w wcześniejszych analizach, że spodziewam się wzrostów do sześćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, co właśnie miało miejsce. Natomiast wczoraj informowałem moich partnerów o tym, że prawdopodobnie zobaczymy spadki i tą część, która nam została do take profitu trzeciego, informowałem, że właśnie zamykam, ponieważ prawdopodobnie zobaczymy zejście do wypełnienia imbalansu, co miało właśnie w tym momencie miejsce. Mamy spadki, uzupełnienie imbalansu, cena nam dalej się trzyma tutaj w tym żółtym prostokącie. Jest to zakres strefy wolumenowej według strategii, której możecie się właśnie nauczyć na naszym forum. Także to już mogę sobie skasować. Tutaj mamy analizę zrealizowaną, natomiast tutaj jeszcze do wypełnienia jest malutki imbalans i lekka manipulacja. Na tą chwilę tutaj to nas trzyma wzrostowo i tego powinniśmy się właśnie trzymać. Ewentualnie zamknięcie się korpusem świeczki czterogodzinnej poniżej tej strefy, właśnie tej żółtej strefy wolumenowej, da nam potwierdzenie na ewentualne dalsze spadki i tutaj będę oczekiwał właśnie wtedy reakcji w tym prostokącie niebieskim według zakresu korekty, która trzyma nas dalej wzrostowo.
w tym impulsie, który zaczęliśmy od czterdziestu trzech tysięcy dolarów i jest to element strategii właśnie z forum mister Porada, czyli oprócz możliwości edukacyjnych, oprócz sygnałów macie możliwość przede wszystkim nauczyć się samodzielnie, e, tradować na rynku kryptowalut. Bardzo skuteczna strategia, którą ja Wam tutaj pokazuję trzy razy w tygodniu w analizach rynku kryptowalut i jak widzicie, sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o samą strategię, znajdziecie informację na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l. Tutaj w zakładce informacja o forum macie informację również w zakładce jak zacząć, gdzie pokazuję Wam, jak do forum dołączyć, jak opłacić, wykupić swoją subskrypcję i postawić na inwestycje w wiedzę, która wypłaca najlepsze odsetki. Znajdziecie tutaj również informację o kodzie rabatowym, jaki dla Was przygotowałem na pierwszą subskrypcję, na pierwszy pakiet edukacyjny. Wczoraj rozmawialiśmy na temat skuteczności sygnałów od naszych traderów oraz moich analiz. Możecie zobaczyć ten materiał. U mnie było sto procent skuteczności, u chłopaków również było dobrze. Tydzień zakończony zyskiem. Ale przejdźmy sobie do dalszej analizy. Jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie na moją stronę i napiszcie do mnie. Później dam Wam materiały edukacyjne oraz będziecie mieli możliwość dołączenia do mojej prywatnej grupy. Ok, lecimy z tematem, także tutaj kolejne poziomy, jakie ja obserwuję dla siebie w tej pozycji długiej, w której w tym momencie jestem wraz z moimi partnerami, ponieważ tak jak wspominałem, moi partnerzy dostają ode mnie również moje analizy, moje prywatne zagrywki i tutaj take profit pierwszy, mamy take profit drugi i take profit, e, trzeci, jeżeli chodzi o kontynuację ruchu wzrostowego. Na poziomie pięćdziesięciu dwóch tysięcy sześciuset sześćdziesięciu czterech dolarów mamy również do wypełnienia imbalance, także tutaj w przypadku mocnych spadków cena właśnie mogłaby się na tym poziomie zatrzymać i odbić. Natomiast na tą chwilę raczej nic na to nie wskazuje, jednak warto brać to pod uwagę. Ja tutaj również swoje pozycje mam ustawione. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na Ethereum. Na Ethereum, pamiętacie, mówiłem Wam o, uwaga, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, cena dochodzi do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt siedem, niemalże idealnie do tego poziomu, czyli do poziomu realizacji zysków z pozycji na wzrosty, o czym informowałem Was wcześniej, i stąd zobaczyliśmy właśnie spadki. Również widzimy, że cena wypełnia nam imbalans, który był na tym poziomie tutaj, czyli sie-, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Mamy strefę na wzrosty, mamy również ten kanał wzrostowy, który rysowałem w poprzednim materiale i widzimy, że cena dalej w nim się tutaj będzie poruszała na tą chwilę. Mamy wyznaczoną strefę na kontynuację ruchu wzrostowego z zakresu tej korekty i niżej mam jeszcze dwa poziomy, gdzie będę oczekiwał zejść. Może niekoniecznie teraz, natomiast cena prawdopodobnie tutaj wróci jakimś mocnym knotem, jak to miało miejsce w przeszłości wielokrotnie. Takie pozycje zawsze zostawiam, ponieważ są to miejsca, do których cena musi powrócić według strategii Smart Money, czyli strategii, którą ja się posługuję na rynku kryptowalut. Ja dla siebie łączę dwie strategie, strategię Smart Money ze strategią właśnie z naszego forum mister Porada. Stąd właśnie niejednokrotnie widzieliście moje snajperskie wejścia.
Dwie bardzo, bardzo dobre strategie, które dają mega, mega rezultaty i mega skuteczność. Jeżeli chodzi o ewentualny ruch wzrostowy, tutaj kolejna strefa, kolejny poziom dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem dolarów. Jeżeli mówimy o lokalnym ruchu wzrostowym, to mamy do wypełnienia imbalans na tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa i prawdopodobnie zobaczymy właśnie podejście ceny do tych poziomów. Tutaj również mamy, widzimy wcześniejsze szczyty i dołki, czyli w tym momencie będzie to opór dla ceny. I pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Podejmujcie sami za siebie, w sumie zawsze i tak podejmiecie sami za siebie decyzję, analizujcie rynek, uczcie się, ponieważ tutaj wiedza jest kluczem do waszego sukcesu, abyście na tym rynku zarabiali. Mamy również poprowadzoną linię trendu wzrostowego, mamy wcześniejszą linię trendu, a w zasadzie ten kanał tutaj, który wyrysowany, ta gruba niebieska linia, pamiętacie, to rysowałem już dużo, dużo wcześniej. Widzimy, że cena nam tutaj reagowała i od góry, i trzymała nas od dołu, i później znowu tutaj cena trzymała, odbijała się od tego kanału, więc jest to w tym momencie wsparcie dla ceny i później właśnie gdzieś tutaj na górnej bandzie może być to poziom realizacji zysków, czyli take profit. Ok, krótko i na temat. Mamy uzupełnienie imbalansu, prawdopodobnie zobaczymy kontynuację ruchu wzrostowego. Znacie strefy na kontynuację wzrostu, których ja bym oczekiwał, znacie poziomy, gdzie ja będę realizował swoje zyski w przypadku kontynuacji tego ruchu, w którym jesteśmy, czyli w ruchu wzrostowym. Mamy dalej ten wzrostowy, dużo się dzieje na rynku kryptowalut. Kolejne instytucje dołączają, kolejne instytucje dokupują kryptowaluty, także dalej jesteśmy w mocnym rynku byka. Do zobaczenia w kolejnym materiale w środę. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, jakiego alta chcielibyście zobaczyć. Dzięki za Waszą uwagę, dzięki za Waszą aktywność. Do zobaczenia, do usłyszenia. Miłego tygodnia. Piona.